Hej, to znowu ja. Dzisiaj Was zapraszam na trzeci już odcinek Przepis na. E, Dzisiaj Wam pokażę coś, co jest naprawdę słodkie i jeśli macie w domu mikrofalówkę, to spokojnie możecie to zrobić, ale możecie także poeksperymentować i spróbować, czy w piekarniku też się to da zrobić. Także zapraszam do filmiku. Składniki. Składniki. Mąka. Ja akurat mam pszenno-tortową, ale Wy możecie użyć zwykłej. Kakao, proszek do pieczenia, jedno jajko, trochę oliwy, cukier i mleko. Przyrządy, jakaś miska, mała łyżeczka i duża łyżka. Na początku do miski dajemy cztery łyżki mąki. Łyżki mąki. Teraz dajemy tyle samo łyżek cukru, czyli cztery łyżki mąki i cztery łyżki cukru. Teraz przyszedł czas na proszek do pieczenia. Jeśli chodzi o jego ilość, to, to zależy od Was, ale ja akurat daję prawie pół łyżki. Łyżeczki, przepraszam. Teraz przyszła pora na czekoladę, czyli trzy łyżki kakao. Wszystkie suche składniki teraz trzeba porządnie wymieszać, aby nie było żadnych grudek. Nie martwcie się, że pobrudzicie blat, bo zawsze można go umyć. To tyle, to tyle suchych składników, a teraz przyszła pora na jedno jajko. I znowu mieszam. W czasie mieszania daję trzy lub cztery łyżki oliwy. To też zależy tylko i wyłącznie od Was. Teraz wlewamy trzy lub cztery łyżki mleka. To również zależy od Was, bo to zależy od tego, jak bardzo mleczny chcecie, aby wyszedł Wasz deser. Teraz energicznie mieszamy całość. Teraz przygotowujemy naszą mikrofalę. Nastawiamy ją na cztery minuty na maksymalną moc. Pamiętajcie, że musicie też obserwować wasze ciasto, bo może okazać się, że wyrośnie za bardzo i będziecie wtedy już musieli wy- wyciągnąć nasz deser. W tym czasie mieszamy całość bardzo energicznie jeszcze raz.
Pamiętajcie też, że na dnie nie może zostać y, nieroztrzepana mąka, kakao lub jakikolwiek sypki produkt i że nie może być żadnych grudek. Aha, i taka rada dla Was. Jak będziecie już wyjmować deser z miski, to pamiętajcie, żeby ją od razu zalać, bo może zaschnąć. Całość wkładamy do mikrofalówki na cztery minuty i maksymalną moc. W międzyczasie warto posprzątać sobie stanowisko pracy. Nam sami widzicie, że porządek bardzo się przyda. Po pewnym czasie ciasto zaczyna nam już wyrastać. Sami zobaczcie. W międzyczasie, jak czekam na mój deser, zapraszam Was na kanał Dominiki Świerk, gdzie pojawił się dzisiaj nowy filmik. Mianowicie jest to Smoothie Challenge i jestem tam również ja i również wzięłam w nim udział. Także bardzo dziękuję Ci, Dominiko, i Cię pozdrawiam serdecznie. Aha, i jeśli tak samo jak mi smakowała sałatka z poprzedniego odcinka, to bardzo się cieszę i like, pamiętajcie, żeby lajkować moje filmy, żebym widziała, czy Wam się te filmy podobają, bo jeśli tak, to będę ich nagrywać więcej. W tym czasie nasze ciasto już powoli wyrasta. Została równa minuta, dlatego minęły już trzy minuty. Zobaczmy, jak wygląda nasze ciasto. Sami zobaczcie, jak już wyrosło. Aż mi ekran zaparował. Czy widzicie? Jest różnica. Przygotujcie sobie również talerzyk na, nas de- na nasz deser, łyżkę i nóż. Nasz deser jest już gotowy. Sami zobaczcie, jak ładnie wyrósł, ale teraz trzeba go wyciągnąć. Dlatego polecam Wam wziąć jakąś rękawicę, żeby się nie poparzyć. My akurat wykorzystałyśmy szmatkę. Tutaj jest nasze ciasto. Sami zobaczcie, jak ładnie nam ono wyrosło, ale uwierzcie mi, że miska jest bardzo gorąca, dlatego teraz biorę łyżkę i lekko podważam boki, żeby łatwiej wyszło. I taka mała rada. Jeśli zauważycie, że jest gdzieś niedopieczone, to wstawcie jeszcze do mikrofali na około trzydzieści do czterdziestu pięciu sekund. Teraz bierzemy znowu naszą szmatę lub też rękawicę i obracamy nasze ciasto do góry nogami. I proszę bardzo, wyszło nam pięknie. Jeśli zauważycie gdzieś tak jakby taką czekoladę, nutellę, to rozprowadźcie ją po całym naszym cieście.
Teraz kroimy nasze ciasto na małe kawałeczki. Na początku na pół, jeszcze raz na pół i możecie tak ciągle na połowy przekrawać, żeby uzyskać jeszcze mniejsze kawałki. Chyba że chcecie większe, no to to już od Was zależy. Nasze ciasto jest już gotowe. Wygląda bardzo fajnie i do tego apetycznie. I jest czekoladowe, więc jeśli tak jak ja lubicie czekoladowe ciasta, to dajcie dla mnie łapkę w górę dla motywacji. To już tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!